Hej, jestem Logitich jeden dwa trzy, a to jest już bodajże dziewiąty odcinek z serii Zagrajmy w Terraria. Ech, nie wiem, co mi tak klatkuje bardzo. No nie wiem. No, ogarnij się. dziewiętnaście F P S-ów mam tylko. Jak możecie tutaj zauważyć, zrobiłem przed chwilą taki mały magazyn. Taki malutki. No. Eee, gdzie te gwiazdki były? Quick stack, ok. Mam dzisiaj zamiar iść na ten. E, no, po, na, po, po obsydian, bo tam mam na dole zrobione, w poprzednim odcinku zrobiłem. Kurde, no nie wiem, co jest. Zamknę może neta. Okej, powinno być lepiej. Powinno być teraz lepiej. No, dalej jest tak samo. Nie wiem czemu, w ogóle nie wiem dlaczego. Dobra. Boję się tak spadać w dół, bo jak w coś walnę. Uff. Kurde no. O, już troszkę się poprawiło. W-, może tak lepiej zejdę. Wow, troszkę mnie przyciął. No. Mm, jak widzicie, tu mam obsydian cały. Wyn-, o, o. No, mm. W przyszłym odcinku mam iść zamiar na ten, po... E, jak się to nazywało? Na meteoryt. Bo wylądowały u mnie dwa meteoryty, z czego się bardzo cieszę. Bo zrobię sobie jakiś mocniejszy set. No. Taki dosyć pomysł nawet taki w miarę miałem z tą lawą, bo z tym obsydianem, bo tu, no... Wiedziałem, zapamiętałem, że ja tu mam dużo tego, dużo lawy. A, glowsticka, no nie no.
Mało tu widzę, a ten... <clears throat> Troszkę ciemno jest. Ale jak, jak dzisiaj jest ciepło. Masakra. Dzisiaj jest tak ciepło. Ja mam w pokoju, no tu mam termometr, mam trzydzieści... Zapomniałem o tym. Mam tu termometr i mam trzydzieści stopni ciepła w pokoju. Co jest naprawdę czymś dosyć zaskakującym. dziesięć, o dziesięć stopni mam wyższą temperaturę niż powinienem mieć. No, klatkujesz mi. No, ale tak się jakoś zebrałem do tego nagrania dzisiaj tego odcinka. A nie wiem dlaczego. Tak jakoś z nudów chyba. E, kopiemy dalej. Hmm. Jeszcze troszkę tego wykopię i tu, tu sobie zostawię to, tą wodę. Nie będę tego dużo kopał. No ten pasek dokończę i powinienem już wracać. No dużo tego obsydianu mam. sto pięćdziesiąt. Albo wiecie co, jeszcze tak na powrót. O, tam widzę złoto, ale na razie nie będę kopać. Wrócę się zaraz do domu. Jakbym mówił trochę cicho, to was bardzo przepraszam. Ale coś mi się z mikrem ostatnio dzieje. Tak. Robimy sobie obsydian z... O, trzy defa. A jak tu jest? No, dużo lepsze. cztery defa dostanę więcej. dwadzieścia trzy defense. Och, jak fajnie. Mam zamiar się przejść w tą stronę za meteorytem. Bo wiem, że mi dwa, jak nie trzy wylądowały u mnie na mapie. Wow. Mogłem spaść. Tak, te lagi mnie coś dzisiaj naprawdę męczą. Nie wiem, nie wiem dlaczego mam lagi. No ale takie życie.
Komputer, komputer, komputera też nie mam jakiegoś superowego. Wypasiony. Nie, nie jest wypasiony z Intel Core i siedem. Tylko jakiś tam na komunie dostałem. A i tak się dobrze trzymie staruszek. Daleko ten meteoryt, pomimo że to jest map- mała mapa. O, bardzo was przepraszam, że dzisiaj za te lagi, ale prawdopodobnie na przyszły odcinek też taki będzie, bo nagrywam to jeden, jeden po drugim. O, jest. Mamy meteora. Ech, jak ja jestem inteligentny. Przecież... Chwila, ile ja mam kasy? Bym kupił ze dwa dynamity. Dobra, idź stąd, merchant. O, fajnie, troszkę tego jest. Kupię sobie bomby. No nie, znaczy bomby to ja mam. No wyłaź tam. Dynamitu sobie kupię. Pięć, okej, może powinno wystarczyć. No kurde, te N P C są takie wkurzające czasami. Najlepiej to by było zamknąć ich e, razem. W jednej, no nie w jednym dziurze, tylko pozamykać ich w osobnych pokojach. No bo akurat ten guide tak nie przeszkadza. Wow, ale klatki, masakra. Skrzynka. Wezmę sobie. Dobra, tam już nic nie ma. Mm. No kurde, przepraszam, przepraszam was bardzo za te lagi. Bardzo was przepraszam. Ale jakoś tak dzisiaj... Chyba nie... Wow, chyba nie nagram dzisiaj tego kolejnego odcinka. Nie wiem, może to przez to jest, mam takie lagi, że tak ciepło jest. Chociaż komputer to ja nie mam jakiś taki gorący. No ale trochę jest, trochę się zagrzał, troszkę się staruszek zagrzał. Bo przed nagrywaniem normalnie miałem sześćdziesiąt F P S ów, więc nie wiem co jest. A nie ze mną te numery, dziady go mała. No, jak szybko?
Dobra. No zaraz będę kończył, tylko zbiorę jeszcze ten meteoryt. No i myślę, że po na, poza nagraniem sobie dokończę go zbierać. No, tak zrobię. Więc kończę już. Ja jestem Logitich jeden dwa trzy, a to był dziewiąty odcinek serii Zagrajmy w Terraria. Hej!